Hej, witam, witam. Z tej strony Suchy Major. Witamy w pierwszym odcinku Prison Simulator, czyli symulator więzienia. Dzisiaj sobie rozpoczynamy nową serię, więc ja już sobie przeszedłem jeden pierwszy odcinek, czyli jest to taki odcinek 2 minus 1, można powiedzieć. <clears throat> Wchodzimy w ustawienia i patrzymy. Dobra, muzykę wyłączymy. Co tu mamy w ustawieniach? Aberracja chromatyczna. Nie wiem, o co to chodzi. Intensywność ruchu kamery, tryb bez animacji, zmiana pola widzenia. Dobra, wchodzimy tutaj, co jest najważniejsze. Dobra, wszystko na wysokie. <clears throat> Synchronizacja pionowa. Dobra, tu maksymalnie się da na 60. Pełny ekran. Dobra, tu jest wszystko git. 2560. Jasność, pole widzenia. Dobra. Sterowanie. Stosunek czułości. Do przodu, lewy shift. A to chyba mamy wszystko dobrze. <clears throat> I zaraz sobie rozpoczynamy rozgrywkę. Steam Deck, Xbox, a to nie dotyczy nas. Gamepad nas nie dotyczy. HUD, ok. Podpowiedzi, cenzura niepotrzebna, automatyczna pauza, śledzenie twarzy podczas rozmowy, kod, zbieranie statystyk, Twitch, a dobra. No to zaczynamy. Damy jemy kontynuuj. <clears throat> Gdy podczas przeszukania znajdziesz nielegalne broń, lepiej ją skonfiskować niż zostawić lub zabrać dla siebie. Dobra, mamy kolejny dzień. Tylko gdzie to się idzie? A tam. No to idziemy.
Akin ma ten hira.
Okej, tu mam automaty. Możemy sobie coś kupić. Mamy kasę? Nie, nie mamy kasy. No to idziemy powitać naszych kolegów. Cyk. No dobra, tu mamy No i witamy. By udać się na warsztat, najpierw przy pomocy klikera wybierz więźniów do pracy, wskazanie osoby ustawią się do zbiórki. No to dobra. Proszę tutaj wychodzić. Których by to sobie tutaj wziąć gości?
Aber die Freundin.
No siema. No tak. Spokojnie, nie krępuj się, nie przejmuj się. Załatw sobie potrzebę, nie ma sprawy. Charakter łagodny. A może by gościa wziąć? Napad na bank. Zobaczymy drugi. Hello, wstawaj gościu. Agresywny. A do tego to nie, bo nie będziemy się z nim użerać. Lepiej jakiś wziąć. Dobra, za twoje naganne zachowanie zostaje przydzielona ci kara.
Oh, come on. Woren hin.
<clears throat> Kara izolatki, zakaz przepustki. Nie to, nie to, nie to.
Ode Viraken. Auf Start!
Ale to ja chciałem tak. Wybierz więźniów do pracy w warsztacie.
Ode Firanon.
W pracy w warsztacie możesz zabrać tyle ludzi, ile jest dostępnych miejsc do pracy. Zwolnij zbiórkę i wybierz więźniów za pomocą killera. To gdzie jest killer? Tu jest zbiórka. Aha, okej.
Ode Firen.
No dobra, zbierać się. Zbierać się, zbierać. Przeszukaj. Gdzie to się wybiera? Tu. Krótkofalówka. Ręce, licznik. Krótkofalówka, pała. Aha, dobra, to tu musimy. Gdy zbierz maksymalnie liczbę osób do pracy, wybierz komendę za mną. Więźniowie będą za tobą podążać do warsztatu. Okej, proszę bardzo, idziemy. Teraz następny.
On de Hor.
Trevor.
Ala heppe.
Czyżby ten Trevor z GTA? Kradzież. Naturalny charakter. A zobaczymy innego. Agresywny. To nie, to tego chodzimy. Chodź tu.
Maar de ker for arresteren.
Ile gościu trzeba wziąć? 6.
Come on, mi Freundin.
Dobra, szukamy dalej.
Enofata.
A ty koleś? Agresywny, to tego to nie. Może tego. Też nie. Naturalny. Dobra, chodź.
Him.
Naturalny, dobra. Łagodny, niech będzie ten. Jeszcze jeden gość. Naturalny, dobra, niech będzie ten. Chodź tu, chodź tu, koleś. Koleś, a już wszyscy. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Za mną, proszę bardzo.
Oh, Kabolimara.
Idziemy sobie. Agu, gagu, idziemy, idziemy. Gdzie to tędy trzeba iść? Idą, idą. Chodźcie, proszę bardzo. Będziecie siedzieć bezczynnie, to idziemy trochę popracować. Warsztat.
Asanabin hadi.
Warsztat, warsztat. Teraz tutaj siedzę schowka. Po prawej od wejścia, weź wybrane narzędzie. Podejdź do każdego ze skazańców. By wszyscy pracowali, jeśli ktoś się obija. Nie muszą pracować przez określony minimalny czas, ale im dłużej będą pracować, tym więcej pieniędzy zarobi więzienie. To idziemy, proszę, idziemy, idziemy.
Hmm?
Co ty, gościu, chcesz ode mnie?
Akatan me.
Tu nie ma nic. Nie. Narzędzia z magazynu.
Fradis tiretapa.
Tetis d d ha ha ha. Trzeba przeszukać, żeby coś koledzy nie schowali.
Abodi Fredin.
I guessing high I can't hold my. Nowy
Gdzie te narzędzia są?
fo.
<clears throat> Nie tu? Nie tu.
Akam trauma batona soon.
Może tu? Też nie? Też nie.
Może tu? A po co mi ta butla? Żeby wysadzić na przykład coś? O, fajki. Papieroski. O, tu są narzędzia. Cyk. Cyk, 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 cyk. O. I poszczególnemu więźniowi trzeba dać narzędzie. Gdzie tu się daje za narzędzie? Gościu, ja ci chcę dać narzędzie. Du, <laughs> nie. A masz ty.
Telefon.
Żebyś był grzeczny.
Odefiraken.
Eno fata.
A ty, co ty tu masz?
Eilen
Kontrabanda, co to jest? Co to? Czekoladę masz?
Eno fata.
A no niech będzie. Dobra.
Mardi kerfar stire.
Żeby nie był głodny.
Oh, come on. Var är hin?
A tu?
De ferlen tura estikere.
Kulka mocy. A daj mnie to, bo mnie się jeść chce. Ten nie ma nic.
Pendo mi tata tustu.
Aha. A nagle tamtemu zabrałem, a tu już nic nie ma nam.
Fradistire tapa.
A ten nie ma nic.
Geren Maron.
Dobra, by przydzielić narzędzia.
Labido makati.
Aha, trzeba pogadać z kolegami.
On de har.
No dobra, kolego. Ja ci tu chcę przydzielić. Co by ci dodać? Nóż, młotek. To może tak rozdzielimy.
Huh. On de firaron.
Ty jesteś łagodny, to damy ci młotek, ale ty sobie znowu możesz głowę rozbić nim.
Odefiren.
A masz. Ten jest naturalny.
Era telefon.
To mu możemy dać śrubowkręt, pilnik.
Eno fata.
To masz pilnik. Temu gościowi damy...
Pindo matati.
Co ci się nie chce? Nóż, klucz, a klucz.
Mi dendes do fida.
Coś ci nie pasuje? Klucz? A co mnie to interesuje?
Tisto mitma situ.
Śrubokręt, nóż. A śrubokręt masz.
Deste la pata.
Teraz ten.
Tomistara tutu.
Meresti tu, tu, tu.
Tisto mitma situ.
I proszę bardzo, i proszę pracować. Pracuj ta, pracuj ta, a ja tu sobie wezmę na wypadek pałę. Jak będziecie się ociągać, to przez plery dostaniecie.
Ala hirpa.
Proszę piłować. Pilnuj, by więźniowie pracowali, gdy ktoś się owija, doprowadź go do pionu, rozmowa w konieczności sił. Dobra.
De verlende tuur est kere.
Przeprowadzi minimalny czas, aby im pracowali, większy będzie dodatkowy zysk.
Maar de ker voor retesteren.
Dobra, pracuj ta se, pracuj ta.
De verlende tuur est kere.
Proszę, a ty co? Tu często tuc tu. Tuc, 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 tuc. Tuc, tuc. A gdzie pozostali? Tu jest jeden. E ty, co? Nie chce ci się pracować? Dziadu jeden ty?
Come on, mi friendinar. Ode firaken.
Do pracy tu nie kombinuj nic tu, dziadu jeden ty. Proszę nie kombinować, bo zaraz cię tu. A co, pokaż mi tu. Nic nie masz nic. Chcę tu pracować i nie ociągać się. Raz, dwa, dwa. Gdy minimalny czas pracy zostanie osiągnięty, możesz zwolnić ludzi do zbiórki, wybierając komendę zbiórka. Możesz też poczekać, aż więźniowie przepracują nadgodziny. Okej. Na razie sobie pracujcie. A ten co? A ty co? Co?
Tisto mitma situ.
Co? Coś się nie podoba? Nie chcesz pracować?
Labido makati.
Co, ja ci nie będę mówił, co masz robić? Dziadu!
Fradis tiretapa.
Ty, ty! Chcesz pałą przez plecy?
Hmm?
Dobra, jeszcze raz porozmawiamy. Ale jak to nie pomoże, to dostaniesz.
Tisto mitma situ.
<clears throat>
Deste la pata.
Siedzi sobie w dupach i będę zabijać, a my musimy zapierdzielać. A co? Coś się nie podoba, gościu?
Labido makati.
O, obyło się bez... No widzisz, to się nazywa resocjalizacja. I brak konieczności używania siły. No, to proszę tu pracować i się nie ociągać.
Et
Idziemy patrzeć tu pozostali. Pracują, pracują. Co, już popracowali? Minimalny czas został osiągnięty. Pozwól więźniom jeszcze chwilę popracować lub od razu użyj komendy zbiórka.
O,
A niech sobie jeszcze popracują trochę. No, gościu, że coś tutaj robi z drewna, jakieś będzie, nie wiem, balustradę robił, czy co?
Dista markati.
<clears throat> Przeszukamy kolesi.
Ah!
A ty co? Już się odechciało? <clears throat>
Ridasto mitafa.
Co, ze wzrokiem masz problemy? To do okulisty. Co, jak to się nie widzisz w robocie?
Distamati.
A co, a chcesz gonga zarobić? Co? Co?
Indo matati.
Co ty chuliganie sobie myślisz, że co?
Daneste mi tu.
No, to proszę o spokój.
Abobi Freddy.
O, zaraz będziemy kolegów zbierać chyba. <clears throat> Dobra, będzie tego pracowania.
Ala heppe.
Zbiórka, proszę bardzo, do szeregu.
Fradistire tapa.
Okej. Co? Coś się nie podoba dziadu?
Tisto mitama situ. Domistara tutu.
Jak o co chodzi? Oddawaj mnie tutaj.
Tisto mitama situ. Fradistire tapa.
No, dziękuję. Przeszukanko. Pyk.
Deste la pata.
Proszę oddać mnie tu.
Tisto mitama Situ.
Dziękuję. I przeszukanką. Nie ma nic, dobra.
Mi dendesto endo mi tatatustu.
O, jaki usłuchany gość.
Arati.
No już koniec. Następnym razem będziecie pracować.
De ferlente est kere.
On the har, on the firaron.
O, ale śpiewać się chce?
On the firen.
No widać, głodny możesz być, może jest przy kości gość.
Abo mi friendin.
Dobra. Odłóż narzędzia do magazynu. Okej. Po odebraniu narzędzi pamiętaj przeszukać wszystkich skazańców. Podejdź do każdego więźnia i przeszukaj go. Na dole ekranu czasem widać ikony oczu, to znaczy, że jest obserwowany przez więźnia lub strażnika. Cyfra obok ikon oznaczają, ile w danym momencie więźniów lub strażników się obserwuje. Gdy zabierzesz kontrabandę dla siebie, podczas gdy strażnik macie na oku, może się to skończyć niemiłą rozmową. Podobnie z więźniem, zwłaszcza jeśli ty jemu zabierzesz kontrabandę. Okej.
Hmm?
Dobra. Co ty masz tu? Aha, kawał drewno żeś se wziął?
Oh, come on. Woren hin.
Ta, zlituj się, chciałby... Nie ma. Takich rzeczy nie można. Nie, dobra, nowy nie ma, konfliktuje to koniec tematu.
Geren maron.
Ta, nie gardłem ci wyjdzie. To nie fikaj mnie tu, gościu.
Oh, come on. Woren hin.
A ty co masz tu?
Alangimpo.
Czekolada? Dobra, to se mi czekoladę.
Oh, the firaken. Come on, mi friendinar.
Wiertło.
Banasada.
Może mógłbyś przymierzyć na to oko. Niczego się nie dowie. Oddaj co chcesz, gówno mi to budzi.
Labido makati.
Oh, come on. Var är hin?
Eno fata.
Dobra, wszyscy.
Ärate päästälefo.
Sprowadź więźniów do celi.
De förrente ture est kere.
Banavan baba mahada.
Jak tam podoba ci się fachura? Tak, jestem zadowolony.
Banavan bel baha.
Tak, to powiedz mi, od kogo kupujesz prochy i za ile. Hehehe. A nie powiem ci. Dobra, idziemy, proszę bardzo. Za mną.
Ela heppe.
Zbiórka, proszę, idziemy. Nie tu, tu idziemy, tędy idziemy.
Pindo matati.
I którędy to się idzie?
Come on there!
A, tędy.
Fradistire tapa.
4, 5.
Tisto mitoma situ. Ridas do mitafa. Deste la pata.
Idziemy dalej.
Mi dendes do fida. Pendo mi tata tostu. La
Okej, zakończone. To super. Proszę bardzo, do celi.
Ridas do mitafa.
A czemu to jest pootwierane wszystko? Powinno być zamknięte.
Mardiker for öretistire.
Gdzie więźniowie pouciekają. No i git, czas wolny. No dobra, może sobie tu już zakończymy odcinek. Bo to nie będzie light, tylko odcinek.
O, strzelnica. A to kiedy indziej sobie zobaczymy. Bo być może teraz nie jest odblokowana. Pokój strażników. Tak, tutaj, okej. Tutaj twoi koledzy możecie odpocząć od stresującej pracy, rozejrzeć się za dostępnymi rozrywkami, jak gra w karty lub rzutki.
Oh.
Co tu jest? Można się czego napić? Nie.
Geren Maron.
Jakiś toster.
Tugaga mihara.
Ode Viroken.
Gdzie to jest ten pokój nasz? Pokój odpraw jest.
Inga no.
Czyli co, jeszcze dla ciebie trwa zmiana. No, czyli trzeba jednak na ławce chyba odpocząć. Czy na pewno chcesz pominąć swój czas wolny? Tak. No okej, zadanie zakończone. Udaj się do sali przeszukań. Dobra, może sobie zakończymy tutaj odcinek, a następny już będzie od tego momentu. Dobra, to sobie drugi zrobimy, a ten przerwiemy, okej.